Jeśli po kontakcie z kimś czujesz się przytłoczony, smutny, wyssany z energii i w totalnej bezmocy, może to oznaczać, że masz do czynienia z wampirem energetycznym. Tak, takie osoby są wśród nas i nie będę się tutaj na temat tego rozwodzić, bo taki jest po prostu fakt. Co zrobić? Jak sobie poradzić z taką sytuacją? Po pierwsze, ustal swoje granice. Naucz się mówić nie, kiedy naprawdę czujesz, że to już jest wystarczające dla ciebie. Musisz rozróżniać empatię i prawdziwe współczucie, prawdziwe współodczuwanie. Nie musisz się z kimś łączyć w jego cierpieniu. Stań z boku, wtedy będziesz w stanie mu bardziej pomóc. Jeżeli czujesz, że sprawa jest energetyczna, skorzystaj z reiki, skorzystaj z kronik Akaszy, naciągnij na siebie złoty balon ochronny. To naprawdę pomaga. Ale przede wszystkim dbaj o siebie. Regularne praktyki medytacji, praktyka wdzięczności, joga i bycie w naturze.